Od raka. Ale weź ją tam dajcie. Tam dajcie wszystkie, na te trzy krzesło dajcie wszystkie rzeczy, żeby cztery osoby siedziały. Pięć osób żeby siedziało.
Patrz, jaki pressing mają.
Chłopcy, proszę usiąść od razu.
Ej, no już całkiem nieźle nam idzie.
Całkiem.
Już.
No dobra.
Nie do bramkarza, Kasper, nie do bramkarza.
Kasper robi błędy. No i...
No wszyscy na połowie, nie ma ani jednego na naszej.
No i no dobrze, Kasper, mają przy... To twój Krystian, Krystian.
Ale patrz, Adam gubi krycie.
To...
Adam No Adam gubi krycie. Tam stoi.
Ale...
No i pa!
<laughs> Kopnęli w Krystiana.
Oni teraz...
I co z tego im wyszło? Idę po ciasteczko do mamy.
Że co?
Bo głodny jestem, albo po marchewkę. No potem śniadania,
Ja mam safari. Teraz nie będę tego opowiadał.
A gdzie ty idziesz, Radek?
Po ciasteczkę do mamy.
Ale jak? A tutaj jest
Bo ciasteczka do mamy idzie, no.
Tam, wyjść.
Są bardzo ważne. Dla życia Araba. O, patrz, tam ktoś trenuje.
Ty, Radek tu idzie po...
No wiem.
Ej, tam ktoś na rowerku trenuje.
No. Gdzie?
Nie widzisz w tym oknie.
A, jeszcze się nam przygląda przy okazji.
Nie, nie przygląda się.
No teraz się patrzy na nas. Nie, i gol.
O, ja I...
I jeden w plecy.
Wow!
Ale wyciągnął. Ej, lewo, no trochę. A na razie 0-0.
Mhm.
Tylko przegrywają.
Czemu tak było?
No i patrz, jaki mają pressing.
Kubuniu, Kubuniu.
O!
Wiem, że jesteś bardzo energiczny.
Kart!
Tylko bylebyś mi główki nie wsadzał w kamerkę, dobrze?
Do mnie?
Nie, do gajtki.
Nie, do mnie. Nie do bramkarza, pamiętajcie. Kacper krycie gubi.
No właśnie.
Ale no Patryk gubi krycie.
No, krycie.
Oni biegną, Patryk i Adam biegną do jednego.
Brawo, Patryk.
O.
Na linii złapał.
Na linii.
Czekał, jak ten dojdzie.
Tak. Albo mógł sobie tak nóżką i złapać. Do Adama. No i patrz, jaki pressing.
O, dawaj się. Mogę jedno?
Jakie ciasto? Daj mi jedno. Ja mam dla siebie.
Dawaj ciastka. Nie.
Uj, to jest z wiśnią?
Mhm.
Dobra, dawaj, dawaj mi to.
Dobra, dobra.
Ale to są ten. To nie z wiśnią, tylko z tymi rodzinkami.
A co? To są z rodzinkami.
A, no.
Suszonymi winogronami.
Ja winogrona uwielbiam.
A wiecie, że suszone winogrona to rodzynki?
Tak.
No wiem, bo to są rodzynki, no.
Też się zdziwiłem.
Przez chwilę myślałem, że to wiśnie.
No bo
Noga na noga! Kubuś, Kubuś!
Nie.
Ani minutę nie opuszczaj, Kuba!
Pa, i odda strzał. Albo i nie.
O!
wykopał do strzału. Ole, ole.
Ale nie się! Ja ślizgaj, nie zdziwię się.
Kasper bliżej!
O, ładnie zagrał. O! Odra. Dobrze, dobrze. Teraz załadował.
A, idę kogo.
Jechał cały czas po prawej tutaj.
Pewnie, że nie wraca.
Brawo Kuba, brawo Kuba!
Kacper się nie wraca.
Kubuś, ale jesteś młodszy niż Kuba. Jak widzisz, że jest gro...
No tak, no ale żeby się przynajmniej trochę wracał.
Grają, chodź Kuba!
No patrz, on nikogo nie krył.
Uderzył.
Ale oni Adama tak grają.
Idziemy, wyżej!
No co?
Tak się patrzy, jak oni grają.
No właśnie.
On się patrzy, jak oni grają.
Tak.
No i
No patrz, no o, no dobra, no teraz dobrze zrobił.
No ale... No i stoi.
Ale na początku się już tak grać, on już rezygnował.
Kuba, Kubuś!
Kurde, dobre to ciasto.
No.
Trenerze, przepraszam, ale...
Nie, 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 wchodzimy, Adaś, nie opuszczaj już!
Świetne zagranie.
Graj, gryję cały czas!
No i Kasper nie zagrał.
No kac.
Chodź mi, chodź mi.
Kto?
Ja. Szymi!
No ale trener na mnie...
Nie! Słyszałeś? Nie, Szymon.
Ale trener na mnie czasami też mówi Szymi.
No ale to rzadko.
Na mnie od razu mówi Szymi. No dobra, bo będzie łeb widać, uważaj.
O.
Było? Czy karny?
No faul był chyba.
No, wow.
Chodź, Szymi, siadaj jeszcze, usiądź jeszcze.
Karny! No dobra, no przywilej.
Uderz, uderz! Nie! No nie!
Lewą. Lewą strzelał.
Jak to nie weszło?
Ale i tak dobra, ale to i tak dobrze.
No wyglądało, jakby weszło, prawda?
No i tak na razie. Tak na razie.
Ale zobaczcie, jak dzisiaj wyszliśmy skoncentrowani na ten mecz. Jeżeli cały mecz byśmy wytrzymali na takiej koncentracji, to my naprawdę nie jesteśmy słabą drużyną.
To jest szansa, żebyśmy wygrali. To jest szansa, żebyśmy wygrali nawet.
Rzeczywiście.
Kierowniku, a jakbyśmy wygrali ten mecz, oni
Masz bramkarza.
Graj,
wygrali, to
Wiktora!
Państwa, Paweł będzie grał.
by mieliśmy może piąte miejsce.
Nie, wiesz co, już raczej nie ma takiej możliwości i nie przejmujmy się tym.
Tutaj.
Będzie nowa liga od jutra, będą nowe losowania, także skupiajmy się od początku.
No patrz.
Ale ten... Strzelałem 3 punkty, piąte miejsce ma 3 punkty, bo z nami
Nowa liga? Od jutra?
No to no
wygrali.
Kiero, a jutro jest losowanie?
może tak, może masz rację. Bardzo możliwe, że tak. No dobra, chłopcy, dajcie się Kierowi skupić, bo dzisiaj jest kamerzystą z Canal Plusa.
Naprawdę?
Kanal!
<laughs> No co ty, no, na żartach się nie znasz.
Nie no, bo jakby na...
Kanal Plus.
Leciał! Gol, gol, uderz! Nie!
Na początku z gminy bramki wygraliśmy.
No nie!
Nie weszło.
Kurde, wygrywamy z nimi na
Usiądź, bo...
Nie, jest okej, jest okej.
strzały tak.
O, teraz nie, ale wcześniej było okej.
Dobrze, jaki pressing, dobrze.
Teraz dobrze.
Kiwnął go jak nie wiem, jak tyczkę.
Dobrze, że... Patrz, patrz, widzisz, tam jest taki...
O ja cię!
Patrz,
Adam, za wysoko, Adam.
Wracać!
Brawo, ale Adam za wysoko chyba był.
Kubuś, do końca!
Coś mi się wydaje.
No wiesz, po prostu pewnie się nie
No jaki błąd.
Po co?
spodziewał takiego podania.
Jaki błąd? Patrz, jaki błąd.
Zaraz na bok wybi...
Brawo! Kubuś, do końca, do końca,
Zaraz na bok wybij.
Ej, ale dzisiaj dobrze broni Wiktor.
Kuba.
No bo on...
Dobra, ma Adama, ma Adama.
Ale Adam jest do tyłu.
No właśnie, Adam się nie patrzy.
Ale do ligi, Adam! Do samej ligi!
Ligi!
Ligi mówię.
Oj, oj, skoczył.
Nawet nie podskoczył. Ajajajajajaj.
Nie, bo nie chciał ręką, wiesz?
Okej, dobrze.
Bo jakby chyba podskoczył, to by ręką
Nie, nie mogę się patrzeć na boisko, muszę się patrzeć w ekran.
Nie no, bo przecież jak on się boi
Na kamerę?
Tak, bo tak to nie kontroluję tego, co nagrywam.
piłki, no to wie.
Tu jest czysty! Patrz,
O ja.
A dźwięk nagrywasz?
Tak.
Pa, i brama, brama. No i prawa noga, przełożenie bramy.
A ja mówię o 3 razy, Kubuś.
Prawa noga przełożenie gol.
Nie zobaczył takich rzeczy 3 razy.
Lewa noga przełożenie i gol.
Opowiesz mi jakiś żart?
Jak lewa?
Miał na lewo, przełożył na prawo i strzelił.
Nie, on prawą to zrobił.
No nie wiem,
Tą stroną to zrobił.
No.
No.
Aj, dobra.
Dobre, dobrze!
Lecisz! No nie, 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 nie!
Dawaj!
Za długo, za długo.
Ale dobra akcja. Ale okiwał.
Za długo.
O, no i z pierwszej, no to...
No Kasper wraca!
Gramy czysto, to było z
No naprawdę.
No Kasper!
gara.
No ja...
Patryk!
Patryk za długo.
No, za długo.
Szybko zagraj, szybko.
Patryk się gubi w boisku.
Aj, chciał już.
Chciał.
No nie uwierzę bardzo. Nie wiem jak wycofać, bo by mu zabrali.
Patrz. No ja wiedziałem, że to zrobią.
Dobra, nie, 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 nie.
Co?
O, nie, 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 nie.
Ale mamy ławkę dobrą. O ja...
Nie, nie.
Ale wybronił. Nie no, dzisiaj to... Wiktor dobrze, dobrze. Dobrze gra. Ej, ale co to jest takie wielkie pole karne?
Ej, to pole karne jest...
Nie, jest 9:15, prawidłowo.
A to mniejsze?
Duże.
Wiesz, boisko jest to orlikowskie, nie wiem, czy nie ciut mniejsze niż takie, jakie my rozstawiamy na trawie, ale tak to, no to pole karne się zgadza.
No
Ale to jest ŁKS
Pole karne jest tu.
i teraz może atakować.
2.11?
2:12.
No bo...
To jest ŁKS...
2,12?
Tak.
Kacper, idziemy!
Tylko?
Tylko. Albo może, nie wiem, no tak mi się wydaje, że tylko.
Nie, wątpię, że 2.12. No, czemu tamten chłop jest taki wielki?
Odrać, chodź!
Jest wyższy ode mnie.
Odrać, chodź!
Nie wiem, chłopcy, dobra. Kiero już tutaj skupia się na
To jest 2,11 na stówę, no.
Nie, widziałem 2.11, 2.12, który był taki wyższy od ciebie.
nagrywaniu, bo się znowu rozproszyłem.
2.12, który był wyższy od ciebie, widziałem, ale z mocnej szkoły, no ale...
O kurde, Odrak szedł. No i... Oj, złe przyjęcie, no. Odrak by to przyjął, no.
Zróbcie dla niego miejsce, żeby też sobie usiadł.
Radek, wstań!
Położysz tam plecak? Dobrze było, Kasper.
Super.
Tu masz.
Tam masz miejsce.
Tlen.
Znaczy nie, to mam tylko wodę. Bo ja w termos za bardzo nie umiem grać.
Mhm.
Znaczy grałem bez.
Krystian, plecy! Masz plecy.
Bo teraz
O nie, no zdążył. O ja!
Nie, o nie, o nie.
O ja!
Z śmiechu jak przeskoczył.
No bo właśnie dobrze zrobił, żeby nie przeszkodził Adamowi, a nie jak wtedy Kasper w tamtym meczu. Z Borutą chyba. Chyba. Nie, to było z...
A kto strzelił z Borutą gole?
Krystian jednego. Z Borutą ja?
I dwie nawet.
No mówię, że dwie. Krystian jeden.
Fiplak z wolnego.
Naprawdę? Tak z wolnego strzelił?
Mhm. No jest filmik na YouTubie.
A tylko jeden na ławce.
Na ławce. A co myślałeś?
A to będzie pierwszy.
Na boisko?
Co ty, no to trener czasami ten nie musi wpuszczać tych najlepszych, nie?
Trzeci.
On puszcza strzał na bramkę, dawaj.
Uderz!
Właśnie to było słabe z twojej strony.
No strzał na bramkę.
Odrak, przesuń się.
Odrak, bo jesteś na pierwszym planie w kamerze.
Gol!
Widać od raka.
Ja wiem, że to pierwszy plan, bo się uczyłem.
Czegoś na
To jest pierwszy plan czy drugi?
Odrak, a ty jesteś
Dopiero?
Co ty nie się uczyłem?
2,10?
Tam chyba z miesiąc temu.
Nie, 2,11.
Albo nawet ze dwa.
Ja już się tego uczyłem, nie wiem.
Jesteś 2,11?
Ja jeszcze dawniej. No! On jest 2,11. O, faul. Okej, nie?
Nie, do gwizdka się gra.
Czyli korzyści. Czyli korzyści. Czyli korzyści, a nie.
Nie, do gwizdka się gra.
Odrak chodzi do czwartej klasy.
Czemu?
No bo poszedłem rok wcześniej do szkoły.
No.
Coś lat. Brawo, no nie, no nie.
Szóstej. O, co?
No nie.
Od 6 lat poszedł. Nie no.
O, ale by lobikiem trafił.
No.
Kiro, mogę sobie zdjąć u góry termos?
Tak? Poważnie musisz?
Czujesz, że musisz, to zdejmuj.
Ale jest zimno, chłopie.
A jakoś ty masz, no, nie masz, a kto mówił?
Wiesz, no ja.
Ale ty nie masz ten, na nogi, a ja mam. Ale od nóg bardziej.
Aj, nie mogę się patrzeć na mecz.
Nie no, ja to nawet bluzę mam.
Ale przyjął! Skocz.
A! Zapiskałem co ty w dupy, to teraz sobie wczoraj nogę.
Mogę zobaczyć na chwilę?
Przyjmij, no.
Raz na chwilę?
Ale nie psikaj na mnie.
Nie, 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 nie.
<laughs> Chyba to swoje, że się śmiałeś. <laughs>
Śmiechu jak kopnął go tam.
Doigrałem.
Podo bramkarza.
Pa. Kurde. A to fajnie zagrał!
Kto?
A chyba Kacper wybiegł, to Kacper.
Patryk!
Gdzie jest
Dobra.
Kacper pierwszego odbioru. Ale on już poszedł.
O!
O Kacper.
Nie przekładaj sobie!
Nie przekładaj, dobrze.
Ale nie, ale wcześniej uderzył dobrze z lewej, co mu zagrałem.
Tak, wtedy dobrze. Ale mógł nie przekładać teraz. Teraz mógł sobie tak normalnie na prawą i już strzał.
Ja ty...
Albo kiwnąć i strzał. To jest 1-0, nie?
No dla nich.
No to chłopie, no nieźle.
Z Borutą już było więcej chyba.
W pierwszym meczu
No.
Nie, w pierwszej kwarcie. Chyba. Bo minęło już 15 minut. Chyba.
będzie walił.
I 15 minut już.
Kacper, pomóż!
Nie.
Nie, to nie fajnie.
Z 15 minut już minęło, a wtedy z Borutą chyba był 4-1.
Już 15 minut minęło.
Chodź, chodź.
Ta, na pewno już.
Gajda!
Gajda, chodź.
Tu jesteś?
Chodź, Śmiechu. Biegnij na prawą stronę, Gajda. Kacper, chodź!
Decyzja szybsza.
A jakbym strzelił to z lewej nogi.
No, bo fajnie, fajnie było. Były okazje, Kacper, były okazje.
Ja biegam, ja
Bo dwie okazje.
Ja nie umiem w ogóle trafić, no.
biegam tak od tyłu i nie ma faulu.
A ty go kopłeś kostkę.
No i mam to w dupie.
No powinien ten być karny moim zdaniem.
No to też.
Lub wolny.
Gdzie dla nas?
Ale u nich też była taka sytuacja, że też powinni mieć karnego, także wiesz, jest pół na pół, tak? Jest porówno. Co nam zabrali, to my im też zabraliśmy.
Gajda, tam jest Szymek, Gajda!
Ale słabą dał.
Wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie.
Ale ja ciągle wraca ciągle
Pierwszy raz.
No dobra, no ale go popchnął specjalnie.
Kogo? Mnie tak.
No. Śmiecha.
A on aż strzelił.
Ale przynajmniej mieliśmy dwie sytuacje pod rząd, ale nie wykorzystaliśmy.
No ale Odrak, dzięki za te podanie, wiesz? Dzięki ci za te podanie.
Patryk, no patrz,
Bo jakby nie było tych podań, to wiesz.
Gdzie jest do cholery mój?
Czemu Gajda? Czemu Gajda odpuścił?
Cześć!
No ja też nie wracam, nic nie ma na niego.
Krystian, wejdź bliżej!
I teraz tylko, o.
Dobra, dobra.
I zaraz się zatrzyma, jak go mówię. A zaraz będzie się zatrzyma.
No puszczaj go, Gajda!
Widzisz?
Super, no Gajdu, widziałeś?
No patrz. Gajda do końca!
Biegaj, chodź
Dobrze,
Gajda ma speeda!
Szymek, wydaj i zagraj.
dobrze, dobrze. Obudzi się, obudzi się, to zaraz zacznie grać.
Gajda ma speeda!
Biegaj i
Spokojnie, chłopcy.
Wykorzystuje, nie?
zagrać Szymek. Tak jest.
Ajajaj, komu patrol, komu?
No komu go?
Na zapalenie płuc mu dał taką piłkę.
Gajduś!
Radunia, bo pierwszy plan ubiałeś.
Ja wiem, że pierwszy raz. Widać tylko mnie na najwięcej, a później w tle reszty.
Gdzie jest mój bidon? A mnie widać teraz?
No to nie, widać śmiecha jak szuka.
No ja piję!
No widzisz, zablokowałeś jego podanie.
Nie ma a mojego bidonu, ja piję.
Szymek, nie tak stoi tylko chodź do
Jak on wyglądał?
Taki czarny.
niego, Szymek! Zamykaj, zamykaj, Adaś.
Może w tej koszykówce.
Taki?
Aha, daj.
Haha, Jezu. Tylko Kiero, niech Kiero tego nie
Brawo, Wiktor!
Ej, ale dzisiaj coś Wiktor broni, a z Borutą nie bronił, nie?
nagrywa tego, co było na YouTube, co nie trafiłem, bo będą się ze mnie nabijać.
Nie, nikt się z ciebie nie będzie nabijać. Zresztą trzeba to zawsze obrócić w żart. Tak jak na przykład Kaczorek, który nie strzelił z metra na pustą bramkę i nagrał sobie te nagranie i sobie puszcza, jak ma zły humor, żeby się rozśmieszyć.
Adaś, ale nie Gajda, nie Gajda, zobacz!
Kaczor się pobił w szkole.
Oni podają tu!
No mówię.
Kaczorek się...
Nasze małe dzieci.
Ale ja się boję tego, że...
Patryk! Zejdź pod pole karne, Patryk!
Bo w dorosłej piłce jak Lewandowski nie trafił, to były dla niego od razu hejty. W tym roku nie trafił.
Blokujmy, blokujmy!
No na przykład jak nie trafił karnego, nie?
I były
Super walnął.
No, były hejty na niego od razu, że on nie trafia takiej sytuacji, a taki podobno dobry.
No, żeby Ronaldo nie trafił z pół metra. Czy Neymar.
Oj, szkoda, że nawet rożnego Szymi nie wywalczył.
Za każdym razem tak jest, on biega do samego końca i straci.
No, wiesz co, fajnie by było, jakby rożny chociaż tutaj wywalczył.
Dlaczego nikt nie...
O.
Dlaczego tam był żółty?
Gaziej!
Tak, tak.
Krycha! Plecy!
Gajda, patrzy do przeciwnika!
Brawo!
Brawo, Wiktor, łap!
No Szymek, on ma piłkę
Nie no, on tak zawsze robi, że tego nie łapie od razu, tylko za drugim razem.
Ale czasami łapie.
No ale to tak jest dla bram, wiesz, tak dla bramkarza jest pewniej, że tak, wiesz.
Na farcie. No wiesz, że...
Bo jakby od razu złapać, to może mu wypaść i dobić, wiesz.
Ale na razie tylko jeden stracony.
No.
Ale jest na razie dobrze jak z ŁKS-em. Kiera jest dobrze na razie jak na ŁKS?
No ale tak musi być do samego końca. Do samego koniuszka musi tak być.
Ja już chociaż błagam o remis, o 2-2 na przykład, czy 3.
Chociaż żeby był jeden punkt chociaż w lidze.
No właśnie, no.
Będą punkty, przyjdą jeszcze, będzie czas na punkty. Będą punkty, zobaczycie.
Nie w dwóch!
Ale teraz z ŁKS-u byłaby beka, jakbyśmy wygrali z mistrzami, znaczy ligi, no, z pierwszym miejscem ligi.
No.
No to byłaby taka...
Ostatni z pierwszymi.
No, a takie na YouTubie. Włókniarz wygrał z ŁKS-em, jaki hit, kurde.
Oni są pierwsi?
No, ŁKS jest pierwszy.
No dobra.
No nie chodź tu, Radek.
Tak, Kiro?
Tak, pierwsi są.
To nie wygrali z tymi, co my dostaliśmy takie baty z tymi czarnymi, tam gdzie ta dziewczyna strzelała?
Jesteśmy najmłodszym rocznikiem, który gra tak na poważnie.
Też.
Ja cię szanie.
Oni wygrali z nimi? Dla mnie są 100 razy gorsi od tamtej dziewczyny.
No. Co się stało, Kiera, że tak? Że Szymek kopnął tego.
Gdzie? Karate, kurde, mu się włączyło chyba.
Po co?
Dawaj, Gajda!
Dawaj, Gajda!
Dawaj, Gajda!
Walczysz, walczysz, ale Kubunia walczy. Kubunia... Ej, chłopcy, wszyscy teraz stanęliście w obiektywie. Sorry, są takie warunki, jest deszcz i muszę być schowany.
Teraz idzie.
No aj, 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 aj.
Statyw ci tylko moknie. Statyw. I teraz do Michała! Ja cię sunę!
Dobrze, dobrze, no niech on coś tam też powalczy w tym rogu.
Wywalczył aut. Ty.
No, szkoda, że nie róg, ale też rożny bym wolał.
Wolałbym rożny.
Jak strzelę gola, to robię cieszynkę Lewandowskiego.
Spoko. Oj, szymi, szymi, szymi.
Brawo, Krystek! Dawaj, Gajda!
Kurde!
Brawo! Brawo, panowie!
Brawo, Gajda!
Koniec? Tak?
Brawo!